Słucham?
Policja. Czy jest Robert Bednarz? Mam nakaz aresztowania i doprowadzenia.
A to on wyszedł, to on zaraz przyjdzie, bo poszedł po mleko poszedł, bo to i robię pierogi, to chciałam pierogi z mlekiem zrobić, to tam kefir, to żeby kupił troszeczkę. I ziemniaków też mi brakowało, to mówię, to idź, nie?
Jest oskarżony o dosyć brutalny napad na pobliski supermarket.
A to on zaraz przyjdzie, to on przyjdzie, bo ja powiedziałam, że poszedł kupić kefir, on przyjdzie. Ale co pan mówi, że on takie jest morderstwo? Coś pan coś mówi, żeby...
Nie no, morderstwo nie, no wie pani, one przeżyły w sumie, także mogłyby go rozpoznać, gdyby nie to, że mają zmiażdżone pół twarzy każda.
Ale on przyjdzie zaraz, on przyjdzie, on poszedł tylko po kefir. On zaraz przyjdzie, bo przecież powiedział, że zaraz przyjdzie.
Był w domu tak między 18 a 22.
Znaczy go nie było w ogóle w domu wtedy, w ogóle go nie było. Potem wrócił sterany kompletnie, po prostu się urobił, Sony przyniósł.
Ale Sony, telewizor.
Mhm.
A proszę pani, jakieś kobiety, czy...
Kobiety, tak, ma kobiety, ma. Taką malusię, nie? To chodzi do niej, no to wtedy do niej polazł, nie? Ale to do 18 był u Lusi, a po 18 przepadł. Niunia, Niunia, idź do swojego pokoju.
Proszę.
Swoje, wie pan?
No ja nie wiem, czy może lepiej tam, żebyśmy zaczekali, wie pani, nie chciałem przy dzieciach.
Nie, dzieci są przyzwyczajone, łykają to, wie pan, naprawdę. Bo jest zabawa wtedy, jest gonitwa, wie pan, po domu i ganiamy.
No nie, ja wiem.
Ja mówię wtedy, ganiamy za misiem, ganiamy za misiem, jego aresztują i... O, cześć misiu, pan do ciebie.
Pani poznaje, tak?
Dzień, cześć, tak?
To jest baranina.
Tak, tak.
Proszę pana, policja, mam nakaz aresztowania i doprowadzenia pana.
No, pan cię aresztuje.
Ale dlaczego, czemu?
No czemu? A był pan przy supermarkecie z 12 na 13?
No byłem.
No właśnie dlatego.
No, no.
Ojej, to wiesz co?
Wystarczy pani.
No.
Torby.
No już tak, już.
No to pan.
Ty się tam nie szarp, bo nie ma się co szarpać.
Nie, nie, nie mam,
Do widzenia
No, no.
nie.
pani.
Łagodnie, do widzenia. A ile lat dostanie?
10.
No to wróć za te 10 lat, kurczę.
To ja wracając zrobię zakupy. No to pan.
No.
Oczywiście za te 10 lat, a nie żebym się bez przerwy mordowała z dziećmi sama.